Wszystko zaczyna się tu, na oddziale onkologii i hematologii dziecięcej. W tym miejscu nasi artyści za pomocą pędzli, kredek i własnej wyobraźni opowiadają nam o sobie, o swoich marzeniach, emocjach, pasjach i codzienności. Za każdym obrazem kryje się indywidualna historia. W Fundacji Urtica Dzieciom wiemy, że to właśnie sztuka pozwala wypowiedzieć to, co trudno opisać słowami. Chcemy zaprosić Was do świata młodych artystów, dla których warsztaty artyterapeutyczne Słoneczna Galeria to oderwanie od szpitalnej rzeczywistości. Prace plastyczne dzieci nieustannie nas inspirują. Wierzymy, że warto pokazać je światu, dlatego zmieniamy je w niepowtarzalne upominki. Dbamy o to, by każdy z nich odznaczał się najwyższą jakością. Wkładamy w ten proces całe serce. Odwiedź nasz portal pomocowy FUrtka i wybierz coś wyjątkowego dla siebie. W zamian za Twoją darowiznę podarujemy Ci upominek powstały na bazie prac naszych podopiecznych. Każde Twoje wsparcie przekażemy na realną pomoc dzieciom doświadczonym chorobą nowotworową.